Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Miłosz Kopczyński. Cześć, siemanko.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Miłosz, przede wszystkim chciałem, chciałem cię zapytać, jak się w ogóle zaczęła twoja droga, jeżeli chodzi o sporty walki, no i finalnie M M A?
No, moja droga ze sportami walki w sumie od dzieciaka trwa, bo miałem chyba cztery albo pięć lat, jak zapisałem się na karate. Także na tej macie byłem cały czas. Między, w międzyczasie trenowałem jeszcze piłkę nożną, ale to szczegół. No i miałem przerwę w sumie od sportu chyba dwa lata i w tym momencie w sumie zajarałem się tak M M A przez Patryka Kaczmarczyka. Oglądałem jego walki na armii, potem zacząłem go śledzić. On w tym momencie się podpisał z K S W, no i tak jakoś się zajawiłem, że chciałem po prostu też trenować M M A. No i pojechaliśmy na K S W z tatą, yy, gadaliśmy z Patrykiem Kaczmarczykiem, właśnie on powiedział, żebym zaczął trenować i, i tak to się potoczyło.
No to kurde, wiesz, może kiedyś się na jednej gali spotkacie jako zawodnicy.
No, no fajnie by było, takie marzenie, tak, tak, fajnie by było.
Dobra, a powiedz mi, e, jak można jakby swoją karierę nam jakby op-, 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 opowiedzieć, bo pewnie były jakieś też starty w tym karate, pewnie były też starty w tym amatorskim M M A na jakichś zawodach.
Yy, tak, no z karate to już nie pamiętam, bo to bym musiał spojrzeć w medale, ale to, tego było tyle, że, że nie pamiętam i to też było dawno dosyć. Yy, no i jeśli chodzi o M M A, no to mam kilka startów na M M A Polska i nawet udało mi się zdobyć, yy, znaczy udało mi się, wywalczyłem yy, drugie miejsce yy, i na A C L-u trzecie miejsce też, yy, też się udało zdobyć, także no, mam jedenaście walk amatorskich.
Mhm. E, a jakbyś mógł, e, mm, mi powiedzieć, e, jak to się w ogóle stało, że wystąpisz na tej gali Hybrid dziewięć, no bo wiemy, dziesięć, sorry, tak?
Mhm, dziesięć.
dziesięć, tak, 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 bo ona będzie też u ciebie, u ciebie w Pile.
No to generalnie dostałem szansę od trenera Marcina w czerwcu na gali Apex. Tam właśnie był post, gdzie można było napisać, jakiego zawodnika chce się zobaczyć. No i ja tak podsyciłem to medialnie u siebie na, na storce, żeby pisali właśnie, że chce, chcą mnie zobaczyć. No i tak gdzieś pokazałem się z tej strony medialnej wtedy. No i to poszło dużym echem i tutaj lokalnie, i ogólnie w internecie, na TikToku, także udało się wtedy tam zawalczyć i po tej walce właśnie to poszło dalej. No i teraz pojawiło się Hybrid w Pile, no i trener, drugi trener, trener Bronek rozmawiał z właścicielami Hybridu, no i w ten sposób właśnie udało się mnie wcisnąć na kartę walk.
Twoim rywalem będzie Marcin Tumialis. Czy już mieliście, nie wiem, okazję w ogóle widzieć jakieś materiały z jego walk? Czy może się, może się gdzieś przetknęliście się gdzieś na amatorstwie?
Mm, Na amatorstwie się nie przecięliśmy. Y, Oglądałem jego ostatnie walki, które są dostępne w internecie, y, te z M M A Polska też. I no generalnie te walki semi-pro on tam chyba toczył z rok temu, coś takiego. A jeśli chodzi o te M M A Polska, no to ostatnio w październiku, no to to, to widziałem.
A jakie walki ty się tak naprawdę spodziewasz? To jest bardziej parterowiec, stójkowicz?
Mm, kurczę, właśnie po nim wszystkiego można się ogólnie spodziewać, bo tutaj będzie też duża dysproporcja zasięgu, e, bo on jest też wysoki, też jest mańkutem, e, także w stójce będzie niewygodny, a z tego co wiem jest właśnie grapplerem, także tutaj, e, może być, e, wszechstronna walka.
A jakim ty tak naprawdę zawodnikiem jesteś? Bo wiesz, teraz się mówi o tak jakby na twoim pokoleniu tych młodych zawodników M M A, że wiesz, że wy już nie trenujecie tak, tak jak kiedyś było, że jeden był stójkowiczem, drugi był parterowcem, trzeci był zapaśnikiem, że wy już od samego początku tej swojej drogi w, w, w M M A, no wy już jesteście zawodnikami pełnoprawnymi M M A, że już wiesz, że już macie wszystkie płaszczyzny e, i po prostu ich trenujecie pod danego rywala.
Mhm. No ja jestem, no można powiedzieć, że ws-, wszechstronnym zawodnikiem, y, chociaż no w ostatnich walkach więcej tego parteru gdzieś pokazywałem. Y, no to jednak ja się czuję na, na tyle silnie w każdej płaszczyźnie, żeby, że mogę toczyć w każdej płaszczyźnie walkę, także można powiedzieć, że jestem wszechstronny.
A powiedz mi, no tak jak wspomnieliśmy, ty jesteś młodym zawodnikiem, nie obawiasz się trochę tej takiej pre, presji ze względu właśnie na występ na, no, na, na dość dużej gali, telewizyjnej gali, gdzie wiesz, gdzie będzie udzielanie wywiadów, gdzie będzie pewnie sporo gdzieś tam mediów, no samo, same te kamery telewizyjne też na pewno e, trochę mogą wprowadzić młodemu zawodnikowi zamętu, no i tak jak powiedziałem, no to też to będzie transmisja i to się na pewno się różni od występów na właśnie na jakichś e, Almach M M A Polska, czy na jakichś zawodach właśnie typowo takich amatorskich, nie? Gdzie wiemy osobiście, no, jak, jak one czasami wy, wyglądają. Oczywiście nie, nie mówię tutaj o, o M M A Polska, no ale wiesz dobrze, jak czasami poza tymi głównymi e, organizacjami amatorskimi te zawody potrafią wyglądać, nie?
No, no tak, tak, wie, wie, wiem o czym mówisz. E, czy jest różnica? No na pewno jest duża różnica, e, między zawodami amatorskimi a taką właśnie w telewizji. E, czy mnie to jakoś przytłoczy? Myślę, że nie. Ja lubię właśnie, czy to mówienie do kamery, czy lubię generalnie jak, no, no lubię, e, kamery, lubię mówić, także mi to raczej nie, nie, nie powinno przeszkodzić, e, czy to wywiady, czy, czy nawet sama walka. E, myślę, że nawet może mnie to napędzić, nie? Myślę, że, że raczej presji tutaj nie będę miał takiej. Chociaż no wiadomo, że w trakcie walki może różnie to wyglądać, nie? Ale wydaje mi się, że, e, że raczej nie.
A jaki ty sobie dajesz czas, żeby spróbować sił jako zawodowiec? Czy na razie chcesz popróbować tego semi-pro, pomieszać to pewnie z występami na jakichś właśnie zawodach typu M M A Polska, może I M A F, czego ci oczywiście życzę.
Mhm.
No i wtedy jak twoi trenerzy dadzą ci zielone światło, no to wtedy walka w pro.
No kurczę, na razie chciałbym na pewno semi-pro, bo w sumie też szybko do tego semi-pro wskoczyłem, bo to dopiero trzy lata trenuję, a już mam w sumie, można powiedzieć, drugą walkę semi-pro. E, także chciałbym jeszcze no przynajmniej z dwa trzy lata na tym semi-pro jeszcze pobyć. E, no chyba, że będę wcześniej gotowy, czy że trenerzy powiedzą, że mogę iść na pro, także pójdę, ale raczej no, zakładam takie jeszcze dwa trzy lata przynajmniej, żeby zobaczyć właśnie, obyć się z tą matą i, i z tymi walkami.
No nie ma co ukrywać, że w dzisiejszych czasach poza oczywiście umiejętnościami sportowymi, no ważna jest medialność. Ty widzę, że tutaj sobie tego Instagrama dosyć fajnie, sprawnie gdzieś tam prowadzisz, już masz sporo grono obserwujących.
Mhm.
Jak się dobrze, dobrze widzę, widzę, też masz chyba kanał na YouTubie, prawda?
Tak, na YouTubie i na TikToku.
Na TikToku. To powiedz mi, czy ty właśnie, czy tobie ktoś właśnie mówił, że trzeba właśnie w te, w te media społecznościowe iść, bo też jak pokazują przykłady no, innych, in, innych zawodników, no to jest niemal tak samo ważne, jak to, co umiesz i to, co pokazujesz w klatce. No świetnym przykładem to jeśli chodzi o, o was, a, amatorów, tak was trochę włożę do jednego worka, no jest też Stasiu Telejko, zawodnik Babilonu Semi Pro, który też pokazuje, no, że można i to działa po prostu. No.
Mm, Czy ktoś mi powiedział? No nie, sam stwierdziłem. Znaczy ogólnie ja od dzieciaka zawsze lubiłem te socjale, także po prostu jak pojawił się moment, w którym mogłem połączyć i M M A i zacząć na, nagrywać yy, właśnie do socjali o tym M M A, no to stwierdziłem, że czemu by tego nie zrobić i jakoś to tak poszło, że, że samemu na to wpadłem, nie?
Mhm. Okej, Miłosz, z mojej strony to już będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja ci bardzo dziękuję, że znalazłeś dzisiaj dla mnie chwilkę czasu na rozmowę.
Dziękuję również. Pozdrowić mógłbym rodziców, brata, chłopaków z klasy, no i nie wiem, każdy, każdego, kto mnie wspiera, czyli cały Team Kopczyn i trenerów oczywiście.